Gość Radia Gdańsk.
Dr Aleksandra Borowicz, przewodnicząca Polskiego Stowarzyszenia Badań Wspólnoty Europejskiej, i rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani doktor, wybiera się pani na koncert dzisiaj wieczorem?
Oczywiście.
Ale w Gdańsku, w Poznaniu, w Bydgoszczy, w Rzeszowie czy w Krakowie?
No, ze względów organizacyjnych i logistycznych to w Gdańsku.
Tak celowo wymieniłem, bo seria takich koncertów kończących polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej to, jak rozumiem, element polityki kulturalnej.
Tak, w ogóle polska prezydencja bardzo mocny nacisk na to postawiła już w fazie takiej przygotowawczej, że program kulturalny pokazujący Polskę z zupełnie innej strony, ale też w wymiarze takim międzynarodowym, europejskim, bo wydarzenia też miały miejsce za granicą. Miały wypromować i pokazać właśnie to nasze oddanie, jak kultura, w jaki kultura sposób może nas łączyć. Także też było widać już od samego początku, że różnego rodzaju koncerty, wystawy będą mocno promowane w tym programie prezydencji.
Wolność jest kobietą, to jest hasło koncertu w Gdańsku. Tak jak spojrzałem, przeróżne takie powiedzmy akcenty porozkładane, związane z wartościami w różnych miastach. Tu w Gdańsku taki, jak rozumiem, no, podkreślenie tego lokalnego ducha trochę, tego podążania do wolności.
No,
To raz, a dwa, jak rozumiem, też podkreślania siły kobiet aktualnie w polityce.
zdecydowanie, co widzimy w Trójmieście. No, wolność to w naturalny sposób, solidarność, kolebka tutaj, którą mamy tak naprawdę, to jest naturalne, że z tym jakby Gdańsk chce być łączony. A kobieta to już chyba taka praktyka u nas, bo jak spojrzymy na nasze władze tutaj trójmiejskie, to kobiety są bardzo mocno widoczne na tych najwyższych stanowiskach i to warto podkreślać.
To jest niekwestionowane, ale dobra, to już tytułem wstępu o koncercie. Co mówią specjaliści od integracji europejskiej o tym ostatnim półroczu pod przewodnictwem Polski?
To była prezydencja bardzo dobrze poprowadzona, natomiast nie można na pewno jej nazwać jako wybitną tak naprawdę, a mieliśmy takie oczekiwania tak naprawdę.
Aspiracje duże były.
Aspiracje były duże, oczekiwania też Europy były bardzo, Unii Europejskiej były bardzo duże wobec Polski, dlatego że byliśmy z kilku względów, tak naprawdę mieliśmy te cechy, żeby zapisać się na kartach historii jako ta wybitna, przychodząca na myśl, jako jedna z najbardziej skutecznych prezydencji. Ze względu na sytuację geopolityczną, ale też wybrany rząd w 2023 roku, który też zmienił pewne nastroje w społeczeństwie i Unia Europejska pokładała bardzo duże nadzieje w tej prezydencji, co nie zmniejsza faktu, że byliśmy skuteczni, doskonale ją organizacyjnie poprowadziliśmy, jak zresztą większość rzeczy europejskich, które robimy.
To zaraz porozmawiamy o tym, co się udało, co się nie udało w w tym ostatnim półroczu, ale jeszcze chcę tak zapytać, kiedy przyjmowaliśmy prezydencję od Węgrów, to była mowa o tym, że ta prezydencja węgierska była taka mało dynamiczna, że trochę też przywódcy europejscy czy kraje europejskie trochę być może bagatelizowały z pewnych względów te Węgry, nie wysyłając tam na przykład najwyższych przedstawicieli na negocjacje przeróżne. Jak my byliśmy potraktowani, czy kontrastując i porównując to z Węgrami, czy wypadamy bardziej dynamicznie?
Zdecydowanie bardziej dynamicznie, ze względu na to, że tych samych spotkań na najwyższym szczeblu było zdecydowanie więcej i formalnych, i nieformalnych. Także tutaj bardzo dużo się działo, jeśli chodzi o te spotkania i tą intensywność spotkań. I widać, że wiele rzeczy nabrało takiego dynamizmu, jeśli chodzi o postępującą legislację, bo trzeba pamiętać, że prezydencja to jest codzienna, ciężka, mozolna praca, której my nie widzimy tak naprawdę. To, co my widzimy w sferze publicznej, w mediach tak naprawdę, to są pewne wydarzenia, tak? Czy są to konferencje, namiastki, gdzieś tam mamy informację, że odbyła się konferencja na najwyższym szczeblu, tak? Ministrów i tak dalej. Natomiast gro pracy, która pogłębia integrację europejską, która przesuwa ten projekt do przodu ciągle, odbywa się za zamkniętymi drzwiami, gdzie się wypracowuje różnego rodzaju porozumienia polityczne, daje się mandat poszczególnym instytucjom do dalszych negocjacji, bo pamiętajmy, że ta cała legislacja odbywa się w pewnym trylogu, tak? Komisja, Rada Unii Europejskiej i Parlament Europejski, więc tutaj nic się nie dzieje z dnia na dzień.
Parlament Europejski. No właśnie, to przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej tak naprawdę czemu służyć ma? Wypracowaniu rozwiązań legislacyjnych?
Rozwiązań legislacyjnych, niektóre rzeczy się domyka w poszczególnych legislacjach. To, co się udaje domykać tak naprawdę, z których wychodzi gotowy produkt, tak? Czyli my już wiemy, że coś zostało podpisane, za miesiąc na przykład będzie w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. To najczęściej nie jest wprost praca ostatnich 6 miesięcy prezydencji, która aktualnie trwa, tylko kilku lat, tak?
Tylko pewnie kilku lat.
Ale są też takie sytuacje, w których prezydencja jest w stanie pchnąć po prostu świeżość, życie tak naprawdę i wypracować pewne porozumienia, które na przykład 2 lata gdzieś tam na stołach były i trudno było pewne rzeczy przeprowadzić.
To w tej materii mamy czym się pochwalić?
Oczywiście, że mamy się czym pochwalić.
To co się takiego udało pod polską prezydencją wypracować?
To są rzeczy, które bardzo mocno wpisują się w hasło Bezpieczna Europa, tak? Europa, bezpieczeństwo, tak? To było nasze hasło, które rozlało się na wiele, wiele elementów. I myślę, że na samym szczycie tej takiej listy rankingowej sukcesów to jest program na rzecz europejskiej obronności. I oczywiście od razu trzeba podkreślić, że to nie jest tak, że my dzisiaj kończymy pracę nad tym programem.
Ale przekazujemy coś konkretnego Duńczykom, którzy przejmują prezydencję od nas, tak?
Przekazujemy konkretne ustalenia, tak, pewne porozumienia polityczne, kształt tego programu, który będzie dalej wdrażany. I tutaj trzeba podkreślić, że wiele rzeczy, jak Tarcza Wschód, która jest włączona do tego programu, to są nasze interesy tutaj wschodniej flanki tak naprawdę, więc warto podkreślić, że w tym wymiarze byliśmy bardzo skuteczni. Natomiast po wakacjach ta legislacja będzie dalej postępowała. Są elementy.
Ale to jest tak, przepraszam, że wejdę w słowo, że można powiedzieć, że po tej półrocznej polskiej prezydencji Europa jest bliżej wspólnej polityki obronnej?
Zdecydowanie tak, dlatego że w ramach tego programu no, udało się pewne antagonizmy istniejące pomiędzy państwami członkowskimi, ich priorytety, pewną specyfikę przemysłu, który reprezentują chociażby Francja, Niemcy, na pewne inne elementy stawiają naciski. Udało się to pod takim hasłem regionalnych priorytetów włączyć do programu, gdzie każdy kraj ma tą przestrzeń właśnie do umiejscowienia tych swoich przewag, jeśli chodzi o przemysł obronny. I to jest...
Ale bez presji ze strony Sojuszu Północnoatlantyckiego, no bo jednak ona jest też ta polityczna.
Oczywiście, że jest.
To byłoby możliwe?
Nie wiem, czy byłoby możliwe, czy nie byłoby możliwe, tego też nie wiem. Natomiast na pewno jest to bardzo motywujące i tutaj nie ma tego rozłamu, jeśli chodzi o właśnie kraje południa, kraje właśnie północy w przypadku tego wspólnego programu. I co ważne, też Parlament Europejski w pewnym momencie pewne inne elementy proponował, jakby chociażby komponenty, z których będą sprzęty militarne budowane, miały zawierać 70% komponentu naszego unijnego, tak, europejskiego.
Tak, europejskiego. Mhm.
Tutaj gdzieś udało się zejść do poziomu 35-65, także tutaj też jest gdzieś ta przestrzeń pozytywna. Ale tak jak mówiłam, czy Tarcza Wschód, czy finansowanie właśnie, które może dzisiaj jeszcze nie jest, bo tak imponujące, natomiast decyzja chociażby, że będziemy w ramach mechanizmu SAFE mieć 150 miliardów euro do dyspozycji w kolejnych latach, to już są konkretne kwoty i rozwiązania, które się przyjmuje, starają się postawić na pewną elastyczność, żeby właśnie no, nie zmuszać krajów do jakiegoś działania wbrew własnej woli.
A z takich rzeczy namacalnych, tak bym to określił bardziej, takich, które szybko dotkną zwykłego obywatela.
Takie najszybciej dotykające.
Czy coś w ogóle jest na tym polu, tak?
Jest praca bardzo mocno zaawansowana w tej chwili nad całym pakietem farmaceutycznym.
Są to ustalenia, które właściwie 20 lat nie były w Unii Europejskiej dotykane i to jest też konsekwencja tego, że mieliśmy pandemię. I państwa członkowskie podjęły decyzję właśnie o przepracowaniu pewnej legislacji w zakresie chociażby leków krytycznych, substancji aktywnych, troszeczkę zmiany właśnie i uniezależnienia się w łańcuchu dostaw od Azji. Więc to są takie priorytetowe rzeczy. Ale są też elementy chociażby dotyczące zabawek. To też jest taka rzecz, która nie jest jakby pierwszym argumentem przytaczanym, jeśli chodzi o polską prezydencję.
Dyrektywa zabawkowa tak zwana, tak?
Tak zwana dyrektywa zabawkowa i już w kwietniu wiedzieliśmy, że jest porozumienie polityczne w Radzie Unii Europejskiej i będziemy szli w stronę rozporządzenia, co oznacza, że będziemy mieć takie same ustalenia, jeśli chodzi o wymogi techniczne, normy bezpieczeństwa, substancje dopuszczone, niedopuszczone w przypadku zabawek, bo było to zróżnicowane. Mieliśmy pewien poziom minimum w Unii Europejskiej. W tej chwili będzie to ujednolicone. Jest taką ciekawostką, że powstanie tak zwany paszport cyfrowy, który będzie bardzo ściśle właśnie pozwalał na prześledzenie całego procesu produkcji, spełnionych norm.
Paszport cyfrowy dla zabawki, rozumiem.
Dla zabawki, tak, dla każdego produktu, dlatego że dochodziło do przekłamań. Ten znak słynny CE, który Państwo i słuchacze pewnie znają. Zresztą jeżeli ktoś nas słyszy, to może zdjąć okulary i sprawdzić, czy na okularach ma znak CE, bo powinien być. No, okazywało się, że wiele z stowarzyszeń branżowych, konsumenckich mówiło, że po prostu dokumenty były sfałszowane, zwłaszcza jeśli chodzi o produkty pochodzące z państw trzecich. A ten paszport cyfrowy będzie dotyczył zarówno importu spoza Unii, jak i produkowanych zabawek w Unii Europejskiej.
Czyli ktoś, rozumiem, tak już przekładając to na jakiś konkretny przykład, jak nie wiem, silikonową zabawkę jakąś na przykład kupi, to będzie mógł mieć pewność, że ona jest z silikonu, a nie siódmej kategorii plastiku.
Także takie. Dokładnie. Wszyscy wiemy, jak wygląda odpakowanie zabawek, specyficzny zapach substancji, które wpływają zwłaszcza na dzieci, na gospodarkę hormonalną, są często rakotwórcze, zostaną wykluczone, dlatego że bardzo dużo miejsca poświęcone będzie właśnie substancjom wyłączonym z użytków przy produkcji zabawek.
A jak długo trwały, tak z ciekawości, prace nad tą dyrektywą w Unii Europejskiej ogólnie?
Jak dobrze pamiętam, to od 2023 Roku zaczęła się dyskusja, także ostatnie 2 lata właściwie nie można było dojść do porozumienia politycznego w samej Radzie Unii Europejskiej.
O. Czyli nam się udało doprowadzić do tego porozumienia.
Także tutaj pchnąć, tak.
I to nam eksperci przypisują po stronie sukcesów?
I tutaj to jest bardzo realne. Tak. I to wprost mówi się właśnie o tym jako taki namacalny efekt, a przykładem innym jest chociażby umowa dotycząca handlu cyfrowego z Singapurem, która została podpisana 7 maja 2025 i już tutaj mamy temat oczywiście w życiu, że tak powiem, czyli mamy dokument podpisany przez obydwie strony. Natomiast oczywiście, tak jak na początku powiedzieliśmy, że nawet jeżeli zamykamy pewien temat, tak, w Unii Europejskiej w czasie prezydencji, to nie można powiedzieć, że nie jest to sukces poprzedników naszych, dlatego że umowy międzynarodowe też nie powstają w ciągu 4 czy 5 miesięcy, także warto.
Ale jak rozumiem, z tymi zabawkami, jak się przez 2 lata nie mogli dogadać w chyba prostej kwestii, to jest to raczej sukces.
Tak, zdecydowanie. Zabawki zawsze w ogóle podlegały pewnym
Na pewno one budzą emocje, na pewno.
obostrzeniom bardzo mocnym. Też mamy lobby odpowiednie. Teraz będzie ciekawym właśnie dalsze negocjacje, jak będą postępowały, bo prezydencję przejmie Dania, a wiemy, że mają bardzo mocnego gracza na rynku globalnym, jeśli chodzi o zabawki, więc będzie też ciekawym obserwowanie, jak dalej to się będzie toczyło.
Jest przemysł, tak, globalny. Po stronie porażek, co jest największą porażką? Bo na pewno te porażki też są.
No, ja bym powiedziała, że może nie porażki, natomiast spodziewaliśmy się większej dynamiki, jeśli chodzi zwłaszcza o rozszerzenie, o kwestię otwierania kolejnych tak zwanych klastrów, chapterów do negocjacji z Ukrainą i dyskusji o jej przyjęciu. Czy jesteśmy zaskoczeni, że no, to nie miało takiej dynamiki, jakiej się spodziewaliśmy? Nie do końca, bo wszyscy się spodziewali tego weta Węgier. Natomiast to w przestrzeni publicznej dokładnie.
No raczej byłoby to zaskoczenie, gdyby Węgry poparły, prawda, integrację w tym kierunku.
Może się spodziewano jakiejś większej presji, większej dyskusji wokół tego, natomiast widać, że był to temat, który odbywał się, był dyskutowany za zamkniętymi drzwiami i też mało mamy informacji. To w ostatnim czasie właśnie, kiedy przyszło to podsumowanie, to też politycy właśnie zajmujący się, czy pani minister Sobkowiak-Czarnecka właśnie podkreśla, że to jest ten element, który gdzieś tam ma na agendzie niespełnionych takich priorytetów. Może nie w takim stopniu, jakby sobie tego życzyła po prostu.
Skoro Węgry wywołaliśmy, albo pani wywołała jak w odpowiedzi na pytanie, to tak, pamięta pani, od czego się zaczęła polska prezydencja?
Tak.
Taki był żart, wymiana wiceminister Romanowski za prezydencję i wtedy też, kiedy pół roku temu o tym rozmawialiśmy, na początku prezydencji mówiła pani, że to też jest taka szansa dla Polski na zwrócenie uwagi na pewne sprawy związane czy z praworządnością, czy no, generalnie z współpracą europejską na tym poziomie.
Wymiana minister na Romanowski, tak. Mhm.
I jak byśmy to teraz ocenili z tej perspektywy? Wtedy też mówiliśmy o tym, że duże nadzieje w Europie właśnie dlatego, że powiedzmy udało się zatrzymać populizm w 2023 roku w Polsce, no ale tutaj widzimy, że jednak rząd nie dowiózł też tak politycznie zupełnie swoich założeń, powiedzmy.
No trochę od tego też zaczęliśmy dzisiaj, tak, że ta przełomowość naszej prezydencji gdzieś troszkę miała podcięte skrzydła, trochę przez rozproszenie związane z prowadzeniem kampanii prezydenckiej i też no, nieskutecznej, tak z punktu widzenia rządu obecnego.
Tak.
I to też odbiło się echem w Europie. Były duże nadzieje i to no, nie wybrzmiało pozytywnie, a było wiele elementów, które wskazywały na to, że możemy powalczyć tak naprawdę o te kwestie praworządności. Gdzieś to tak nam rozmyło się, bym powiedziała, chyba na gruncie też bieżączki politycznej, którą obserwowaliśmy w kraju.
Dużo różnych okoliczności. No i na świecie też sporo się działo.
Dużo okoliczności. Tak, takie są czasy. Nikt nie mówi, że to są łatwe czasy, a oczekujemy pełnej mobilizacji od polityków w każdym wymiarze.
Pani doktor, bardzo dziękuję za to podsumowanie i za to poranne spotkanie.
Dziękuję serdecznie. Miłego dnia.
Gość Radia Gdańsk.
Naszym gościem była dr Aleksandra Borowicz, przewodnicząca Polskiego Stowarzyszenia Badań Wspólnoty Europejskiej. Rozmawiał Kuba Kaługa za 13 minut dziewiąta.